Pozwól, że powiem ci coś. Nikt nie przyjdzie, by cię uratować. Nikt nie weźmie twoich problemów i nie rozwiąże ich za ciebie. Nikt nie weźmie na siebie twojego smutku i nie uleży mu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ale oto jesteś, szukając odpowiedzi, szukając wyjścia, a to już coś znaczy. Oznacza to, że w głębi duszy jakaś część ciebie wie, że możesz coś z tym zrobić. I możesz. Potrzebujesz tylko jasności. Potrzebujesz kierunku. Dziś opowiem ci o pięciu stoickich zasadach, które, jeśli zdecydujesz się je stanowczo zastosować, zmienią sposób, w jaki mierzysz się z życiem. To pięć zasad, które wielcy filozofowie stoiccy, ludzie, którzy stawiali czoła przeciwnościom z niezłomną siłą, zostawili nam, abyśmy nie utonęli w nędzy i użalaniu się nad sobą. To są twarde zasady, ale życie nie jest miękkie. Nie szukaj pocieszenia w pięknych kłamstwach, szukaj odwagi do zmiany. Słuchaj uważnie, przemyśl to, a przede wszystkim działaj. Zasada numer jeden. Przestań uważać się za ofiarę. Spójrz w lustro i zapytaj siebie, czy jestem ofiarą, czy wybieram bycie nią? Ponieważ tak, to jest wybór. Wiem, że przeszedłeś przez trudne rzeczy. Życie jest ciężkie, niesprawiedliwe, czasem okrutne. Ale różnica między osobą silną a słabą nie polega na tym, co im się przydarza, ale na tym, jak decydują się odpowiedzieć. Stoicy mówili, że nie możemy kontrolować tego, co nas spotyka, ale możemy kontrolować naszą reakcję. Życie może uderzyć cię z siłą, ale jeśli za każdym razem, gdy to robi, zostajesz na ziemi, lamentując i wmawiając sobie, że świat jest okrutny, a ty nic nie możesz zrobić, to jesteś swoim najgorszym wrogiem. MarekAureliusz, cesarz, który musiał rządzić w czasach wojny, zdrady i zarazy, napisał w swoich rozmyślaniach: Trudność jest sprawdzianem dla człowieka. Każda przeszkoda, którą napotykasz, jest okazją do wzmocnienia się. Ale jeśli zamiast postrzegać to jako próbę, używasz tego jako wymówki, by się poddać, to sam na siebie wydajesz wyrok. Przestań pytać, dlaczego życie jest niesprawiedliwe. Zapytaj, co zamierzam z tym zrobić? Zasada numer dwa. Co to bądź szczery sam ze sobą. Tutaj nadchodzi kolejna niewygodna prawda. Często, gdy czujemy się źle, nie dzieje się tak tylko z powodu tego, co nas spotkało, ale z powodu kłamstw, które sami sobie opowiadamy. Mówimy sobie, że robimy wszystko, co w naszej mocy, podczas gdy w rzeczywistości wiemy, że moglibyśmy postarać się bardziej. Mówimy sobie, że jesteśmy dobrymi ludźmi, podczas gdy w rzeczywistości unikamy brania odpowiedzialności za nasze czyny. Stoicy cenili cnotę ponad wszystko. Seneka mawiał, nikt nie może oszukać własnej duszy.
Możesz okłamywać innych, możesz udawać, że na powierzchni wszystko jest w porządku, ale w głębi znasz prawdę. Wiesz, w jakich obszarach swojego życia zawodzisz samego siebie. Spójrz na siebie bez wymówek. Czy żyjesz zgodnie ze swoimi wartościami? Czy podejmujesz właściwe decyzje, czy szukasz wygody w samousprawiedliwieniu? Bycie szczerym ze sobą jest bolesne, ale to jedyny sposób na wzrost. Ponieważ kiedy mierzysz się z prawdą bez strachu, możesz coś z tym zrobić, możesz skorygować kurs, możesz przestać dźwigać ciężar winy i zacząć żyć w zgodzie ze sobą. Zasada numer trzy. Działaj. Najgorszym wrogiem przygnębionego umysłu jest bezczynność. Kiedy czujesz się źle, ostatnią rzeczą, którą chcesz robić, jest ruszanie się, podejmowanie decyzji, stawianie czoła życiu. Wolisz zostać w łóżku, unikać świata, czekać, aż motywacja nadejdzie, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ale motywacja nie nadchodzi. To działanie generuje motywację, nieodwrotnie. Epikur mawiał, nie wyjaśniaj swojej filozofii, żyj nią. Na nic się nie zda czytanie o rozwoju osobistym, oglądanie filmów motywacyjnych czy powtarzanie pięknych zdań, jeśli nie podejmiesz działania. Jedynym sposobem na wyjście z miejsca, w którym jesteś, jest poruszenie się. Zrób coś, cokolwiek. Nie myśl za dużo, nie analizuj nadmiernie. Po prostu działaj. Wstań, poćwicz, zadzwoń do kogoś, dokończ zaległe zadanie. Zrób mały krok, ale rusz się. Bezczynność jest tym, co karmi smutek. Działanie jest tym, co go niszczy. Zapytaj siebie, jakie działanie mogę podjąć dzisiaj, w tej chwili, które przybliży mnie choć trochę do miejsca, w którym chcę być. I zrób to. Nie jutro, nie później, teraz. Zasada numer cztery. Osiągnij coś małego. Przygnębiony umysł widzi życie jako górę niemożliwą do zdobycia. Widzisz wszystko, czego ci brakuje, wszystko, czego nie masz, wszystko, co powinieneś był zrobić i to cię paraliżuje. Stoicy wiedzieli, że klucz do postępu nie leży w robieniu wielkich zmian z dnia na dzień, ale w gromadzeniu małych zwycięstw po trochu każdego dnia. Nie musisz dzisiaj całkowicie zmieniać swojego życia. Musisz tylko zrobić coś, co sprawi, że poczujesz, iż posunąłeś się naprzód. Seneka mawiał, życie jest długie, jeśli wiesz, jak je przeżyć. A przeżyć je dobrze oznacza wykorzystać teraźniejszość, nie tracić jej na martwienie się o przyszłość lub winę za przeszłość. Czujesz się źle? Dobrze. Zamiast tkwić w tym uczuciu, zrób coś małego i namacalnego, co da ci poczucie osiągnięcia. Posprzątaj swój pokój, naucz się czegoś nowego, zapisz swoje myśli, załatw jakąś sprawę. Cokolwiek.
Te małe zwycięstwa się kumulują i z czasem dają ci pewność siebie, by stawić czoła większym wyzwaniom. Zasada numer pięć. Znajdź cel. Co podnosi cię rano z łóżka? Co popycha cię do przodu, nawet gdy życie jest trudne? Jeśli nie masz jasnej odpowiedzi, tu leży korzeń twojego problemu. Stoicy rozumieli, że życie bez celu jest życiem pełnym cierpienia. Nie dlatego, że ból znika, gdy masz cel, ale dlatego, że przestaje być bezużyteczny. MarekAureliusz napisał: człowiek, który żyje tylko dla siebie, jest ciężarem dla samego siebie. Potrzebujesz czegoś większego od siebie, czegoś, co zmusi cię do wstania, nawet gdy nie masz na to ochoty. Może to być marzenie, cel, odpowiedzialność, misja, ale musi coś być. Jeśli nie masz celu, znajdź go. Zapytaj siebie, co mogę wnieść do świata? Jak mogę być użyteczny? Jak mogę ulepszyć siebie i tych wokół mnie? Nie potrzebujesz idealnej odpowiedzi, potrzebujesz tylko kierunku, a kiedy go będziesz mieć, idź w jego stronę z determinacją. Smutek i rozpacz są prawdziwe. Nikt nie mówi, że nie bolą, że nie ciążą, że nie próbują wciągnąć cię w bezruch i rezygnację. Są chwile w życiu, w których wszystko wydaje się ciemne, w których umysł wypełnia się ciężkimi myślami, a nadzieja rozpuszcza się jak woda między palcami. I jest łatwo, zbyt łatwo zostać tam, pozwalając, by cierpienie stało się częścią twojej tożsamości, pozwalając, by ból dyktował twój los. Ale pozwól, że powiem ci coś. Życie nie jest ci nic winne. Nie ma kosmicznej sprawiedliwości, która gwarantuje, że wszystko samo się ułoży. I nie ma też boskiej kary, która skazała cię na wieczne cierpienie. To, co istnieje w zamian, to decyzja. Decyzja, którą podejmujesz każdego dnia. Czy będę niewolnikiem moich emocji? Czy będę nad nimi panować? Czy poddam się rozpaczy? Czy będę stawiać opór? Czy będę czekać, aż coś lub ktoś zmieni moje życie? Czy to ja przejmę stery? Stoicy rozumieli, że cierpienie jest nieuniknioną częścią egzystencji. To, co naprawdę definiuje osobę, to nie to, czy cierpi, czy nie, ale to, jak stawia czoła temu cierpieniu. Ponieważ wszyscy, bez wyjątku, przechodzimy przez mroczne chwile. Ale niektórzy w nich toną, a inni używają ich jako paliwa, by stać się silniejszymi. Seneka mawiał, nie dlatego nie mamy odwagi, że rzeczy są trudne, to dlatego, że nie mamy odwagi, rzeczy są trudne.
Czy zdajesz sobie sprawę z potęgi tych słów? Trudność nie jest karą. Trudność jest próbą, która kuje silnych i niszczy słabych. I ty decydujesz, w której grupie będziesz. Przestań szukać pocieszenia w litości, przestań czekać na cud. Nie nadejdzie. Nikt cię nie uratuje, ponieważ nikt nie może przeżyć twojego życia za ciebie. Ale jeśli odważysz się zastosować te stoickie zasady, jeśli odważysz się zmierzyć z prawdą, podjąć działanie i poszukać celu, wtedy coś w tobie się zmieni. Nie będzie łatwo, nie będzie szybko. Ale nadejdzie dzień, w którym spojrzysz wstecz i zdasz sobie sprawę, że ból już cię nie definiuje, że użyłeś go jako budulca, zamiast używać go jako wymówki, że zamiast cię osłabić, uczynił cię silniejszym. Tego dnia zrozumiesz, że prawdziwa wolność nie polega na życiu bez problemów, ale na zdolności do stawiania czoła każdej przeciwności z odwagą i godnością. Pytanie nie brzmi, czy możesz się zmienić. Możesz. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów to zrobić. A jeśli jesteś, to moment, by zacząć, jest teraz. Jeśli zastosujesz te pięć stoickich zasad, obiecuję ci, że twoje życie się zmieni. Nie dlatego, że świat stanie się łatwiejszy, ale dlatego, że ty staniesz się silniejszy. Teraz pytanie brzmi, co zamierzasz z tym zrobić? Jeśli dotarłeś aż tutaj, oznacza to, że coś w tobie się obudziło. Głos, który mówi ci, że nie możesz tak dalej żyć, że nadszedł czas, by zahartować swój umysł, by zostawić za sobą wymówki, by stać się kimś, kto nie łamie się przed niczym. Ale posłuchaj, ta droga nie jest łatwa. Większość się podda. Większość wróci do wygody, do strachu, do słabości. Będziesz taki jak oni, czy udowodnisz samemu sobie, że jesteś inny? Jeśli naprawdę jesteś oddany swojej transformacji, nie idź sam. Dołącz do tego legionu silnych umysłów, zasubskrybuj kanał Soldado Estoico i stań się kimś, kto nie tylko słucha, ale działa. Bo to nie jest kolejny kanał, to trening mentalny, to kuźnia dla tych, którzy chcą być niezłomni. Więc zrób to. Podejmij decyzję teraz. Zasubskrybuj i trenuj swój umysł z każdym filmem, bo tutaj jest tylko jedna droga. Droga dyscypliny, odwagi i wielkości. Do zobaczenia w następnej bitwie.